Już w przyszłym tygodniu od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego, czyli w czwartek, piątek, sobotę i w niedzielę, myślę, że najważniejszym wydarzeniem będą dwudzieste trzecie Międzynarodowe Targi Książki w Krakowie. Jak już wszyscy wiedzą, bo to te targi już na stałe wpisały się w kalendarz wydarzeń Krakowa, targi nie są dedykowane bardzo wąskiej grupie, na przykład tych, którzy czytają książki historyczne, czy tych, którzy, których interesuje tylko książka podróżnicza. Targi książki są adresowane do wszystkich. Do ludzi z branży, którzy piszą, tłumaczą, ilustrują, wydają, drukują, wreszcie sprzedają książki i do czytelników, przede wszystkim do czytelników. To jest ich święto, kiedy mogą przyjść, zapoznać się z tym, co zostało przygotowane w tym roku na targi, ale również znaleźć czasami ciekawe pozycje sprzed kilku lat, które jakoś umknęły ich uwadze na półkach księgarskich. No i przede wszystkim spotkać się z, ze swoim ulubionym pisarzem, czy w przypadku najmłodszych czytelników ze swoim ulubionym bohaterem, poznać ilustratorów i ilustracje, po prostu już przez te cztery dni żyć swoistym świętem literatury w Krakowie. Zarówno ja, jak i cała moja rodzina należymy do ludzi, którzy zawyżają średnią czytelnictwa. Uwielbiam czytać książki i robię to tylko i wyłącznie w weekendy, ponieważ jeśli wezmę do ręki książkę i zacznę ją czytać wieczorem, ja nie mogę książki odłożyć i spać, tylko czytam do czwartej rano, po czym szósta trzydzieści wstaję e, nieprzytomna. E, Więc dla mnie sam fakt, że jestem wśród tylu książek, autorów, jest naprawdę odbierany w kategorii święta. To, co jest dla mnie ważne w tym wydarzeniu, jest to, że spotykam się wtedy z wieloma przyjaciółmi, no, z przyjaciółmi sprzed lat, z którymi nie mam czasu, możliwości spotykać się częściej, ale spot-, widzimy się na targach książki. Zawsze jak wpadają, to choćby na chwilkę gdzieś mnie zahaczą, zamienimy cztery zdania. Ważne dla mnie jest to, że bardzo wielu wydawców, tych, którzy są z nami od wielu, wielu lat, poznałam na tyle, że to też są moi przyjaciele, że sobie po targach idziemy gdzieś w miasto tak zwane, siedzimy w jednej, drugiej kafejce i, i rozmawiamy, opowiadamy. To jest dla mnie tak jak, jak spotkanie z ogromną rodziną. Um, cieszę się zawsze ze spotkania z Krzysztofem Zajasem, ponieważ choć uczęszczał do tego samego liceum co ja, miał tą samą polonistkę co ja i jego powieść z kluczem o Szpicyn jest tak naprawdę o Oświęcimiu, gdzie są ludzie, których ja pamiętam. Ale to jest spotkanie innego rodzaju. Mm.
W tym roku jestem na świeżo po przeczytaniu Fałszerzy pieprzu, więc cieszę się na panią Schneiderman, ponieważ książka o pamięci rodzinnej, o pokoleniach, których nie znaliśmy, a które są dla ważne, bo, bo to nasi przodkowie, kiedy żyli, co robili, jak żyli, kim byli. To jest tematyka mnie bardzo bliska. Sama badam przeszłość rodziny, więc z ogromnym zainteresowaniem przeczytałam Fałszerzy pieprzu. Cieszę się bardzo z Jonathana Carrolla, ponieważ był na targach chyba dwadzieścia lat temu, jeszcze w okresie, kiedy targi odbywały się przy ulicy Rakowickiej. Jestem ciekawa, jak oceni zmianę, którą po dwudziestu latach zobaczy, a przez ten czas nie stracił nic a nic ze swojej popularności i poczytności. A także nie, nie jestem, nie umiem powiedzieć, z czego najbardziej się cieszę. Najbardziej się cieszę z tego, że mimo dramatu czytelnictwa w Polsce targi cieszą się tak dużą popularnością, że przychodzą całe rodziny z dziećmi, nawet tymi dziećmi w wózeczku, które jeszcze nie czytają, ale mają w ręku plastikową książkę z ilustracjami, że już z tym obcują. I cieszę się ogromnie, kiedy widzę, że przychodzi młodzież w grupach zorganizowanych, ale nie przez nauczyciela. Że to nie jest obowiązkowa wycieczka szkolna, wiadomo, uczeń zamiast na lekcję wszędzie pójdzie z przyjemnością, ale że ta młodzież, dzieci w sobotę, w niedzielę przyjeżdżają pięć, sześć, dziesięć osób, sami się skrzyknęli, sami postanowili, że jadą na targi. To jest piękne.
W tym roku będziemy gościć ponad pięciuset pięćdziesięciu wystawców. Liczba autorów to blisko siedmiuset autorów. Stan na dzień wczorajszy tak naprawdę to jest sześćset siedemdziesiąt trzech autorów dokładnie, natomiast ta liczba codziennie rośnie, ponieważ wydawnictwa jeszcze zgłaszają program, jeszcze zgłaszają autorów, także do samych targów mają możliwość em, publikowania spotkań, które nas czekają podczas targów. Podczas tegorocznej edycji będziemy mogli spotkać znanych i lubianych, takich jak Katarzyna Bonda, Marek Krajewski, Roma Ligocka, Vincent Severski, Szczepan Twardoch, Remigiusz Mróz. Swój udział potwierdzili także pisarze z zagranicy, między innymi Jonathan Carroll, Brandon Mull, Stuart Turton, Goran Vojnović czy Mark Elsberg.
Cieszy mnie bardzo obecność Jonathana Carrolla, ponieważ był na targach no dwadzieścia lat temu, jeszcze gdy targi odbywały się przy ulicy Rakowickiej, więc poprosimy go o porównanie, o to, co pamięta, jak to wyglądało wówczas, a jak dzisiaj. I chyba uprzedzę E, chyba uprzedzę pytania na temat pani Olgi Tokarczuk. Czekamy cały czas na ostateczną decyzję. Prawdopodobnie będzie w sobotę, na sto procent tego jeszcze nie wiadomo.
Tak, na pewno ta informacja pojawi się u nas na Facebooku oraz na stronie internetowej, także zachęcam do śledzenia obu tych mediów.
O rok od targów książki młodsza nagroda imienia Jana Długosza. Jak zwykle będzie, będą wyniki ogłoszone w czwartek, czyli dwudziestego czwartego października. O dwudziestej zapraszamy wszystkich Państwa w gościnne progi Centrum Kongresowego I C E Kraków, gdzie jak zwykle poznamy werdykt, dowiemy się kto i dlaczego. Lista nominowanych jest na naszej stro-, na stronie konkursu Długosza.
Gościem specjalnym tegorocznej edycji targów są Niemcy. Jak Państwo pewnie wiedzą, obecnie trwają frankfurckie targi książki, zatem bezpośrednio po targach we Frankfurcie Niemcy przyjeżdżają do nas. Będzie to program oparty przede wszystkim na programie dla branży. Odwiedzi nas Tom, doktor Thomas Becker, który będzie prowadził warsztaty dla bibliotekarzy. Powymieniamy się troszeczkę doświadczeniami polskimi i niemieckimi. Będziemy mieć również wystawę, autorzy również nas odwiedzą. Piękne stoisko niemieckie, do którego zachęcam, żeby je odwiedzić. Całość frankfurckich targów książki wystąpi u nas pod hasłem German Stories. Drugim elementem, na który warto zwrócić uwagę, to jest akcja dla ilustratorów oraz docenienie ich pracy. Będziemy mieć dwie wystawy ilustratorskie, które będzie można zobaczyć u nas w halach. Będzie również ścianka dla ilustratorów, gdzie ilustratorzy będą mogli pokazać, pochwalić się swoimi pracami, zostawić swoje wizytówki, coś, co ich charakteryzuje, tak żeby wydawnictwa, osoby reprezentujące wydawnictwa mogły skorzystać z ich talentu i z ich pracy i się ewentualnie z nimi skontaktować. W tym roku również w hali tymczasowej Dunajec pojawi się trzecia scena. Na trzeciej scenie w trzy dni, czyli w piątek, sobotę i niedzielę będą działy się rzeczy dedykowane konkretnemu tematowi. W piątek to będzie tematyka górska i turystyczna i literatura dla miłośników gór. W, so- w sobotę będą mogli się tam pojawić fani fantastyki, ponieważ cała scena będzie przeznaczona na wydarzenia dotyczące fantastyki, a w niedzielę na pewno znajdą coś dla siebie miłośnicy teatru, gdzie Teatr Słowackiego przygotowuje bardzo bogaty i ciekawy program w tym zakresie. Całość programu towarzyszącego to jest ponad ty- tysiąc godzin, zatem zachęcam do wejścia na naszą stronę internetową, gdzie wszystko, wszystkie informacje się znajdują. Tak jak wspominałam wcześniej, one się pojawiają na bieżąco i te spotkania z autorami, jak i same warsztaty, dyskusje, panele są na bieżąco uzupełniane, więc, więc zachęcam, żeby tam zajrzeć. Te, to, co na ten temat mogę powiedzieć, to na pewno premiery, które będziemy mieć w tym roku na targach, między innymi nowa książka pani Katarzyny Bondy, Premiera czwartego tomu Odrodzone Królestwo, przepraszam, Królestwo Elżbiety Cherezińskiej z wydawnictwa Znak. Również na stoisku wydawnictwa Rebis Jonathan Carroll będzie podpisywał swoją najnowszą książkę mister Breakfast.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Krakowa na dwudzieste trzecie Targi Książki w Krakowie. Jak co roku Wielkie Święto Literatury otwiera Festiwal Conrada. Od czwartku spotykamy się w, na targach książki, wiele atrakcji, spotkań z wybitnymi autorami. No i oczywiście możliwość zdobycia podpisu na upolowanych książkach. To jest to, co tworzy atmosferę literackiego miasta. W tym roku to też wielkie święto, Nobel dla Olgi Tokarczuk, obecność dawnych gości targów i festiwalu Conrada. Można powiedzieć, że ilość pisarzy, poetów, wydawców na metr kwadratowy w Krakowie no, będzie miała jakąś niebywałą gęstość i nie ma drugiego takiego miasta na świecie, w którym sto tysięcy ludzi spotyka się po to, żeby świętować różnorodność literacką naszego kraju, ale też naszych gości specjalnych. W tym roku gościem specjalnym są Niemcy.